2018. Typowy przegryw. Level 16. Skończyłeś gimbazę i musisz wybrać dalszą drogę życia. W sumie zawsze chciałeś być dziennikarzem. Twoja pani od angielskiego jednak przepowiedziała ci przyszłość niczym wróżbita Maciej. Ty, Anon, co najwyżej możesz chleb rozwozić. Zamknij mordę, ekse. W twoim mieście jest liceum dziennikarskie. Czujesz się jak Ryszard Rynkowski w pociągu do Warszawy. Wchodzisz na stronę szkoły. Większy new school niż w bitach Sulina. Patrzysz dyrektora szkółki. Szymek. Szymon. Szymon Majewski. Nagle dostajesz YouTube flashback z dziwnym łysym panem, co ostrzega przed radiem Eską. Zdajesz sobie sprawę, że nie chcesz skończyć na krajzedze. Dziękujesz wcale niezboczonemu obrazowi Pana Jezuska na ścianie za uratowanie ci życia. Co teraz, rar? Została ci ostateczność. Zawodówka w Górowie Iławeckim. Obczajasz dyrektora. No i Jurij Owsienko. Tak dobrze czujesz. Składasz papiery, następnego dnia przychodzisz na lekcję. Nie można zapomnieć o kierunku, jaki obrałeś. Stolarz. Masz w klasie jakąś znajomą mordę. Wygląda jak typiara, z którą się lizałeś w podbazie. Okazuje się, że to grucha. Dostajesz gimbaza flashback. Przypomina ci się, jak razem z gruchą nasraliście w kiblu. Na podłogę. W Damskim. Na stacji benzynowej. W Budapeszcie. Grucha też cię poznał i podchodzi do ciebie ze swoim charakterystycznym uśmiechem. Tak dobrze czujesz. Podajesz mu rękę niczym Michał Karmowski kaszy jaglanej. Okazuje się, że Grucha zjebał pierwszy rok zawdy. Wolał grać w CSA 1.6. Zostajecie najlepszymi przyjaciółmi. 2020. Jak ten czas minął. Grucha któregoś razu podchodzi do ciebie podenerwowany. Nagle wyznaje ci miłość. Co tu się odpierdala. HWDP. Stajesz wryty jak twoja stara, kiedy przyłapała cię na głaskaniu pytona. Grucha zbliża się do ciebie i zostawia na twoich ustach pocałunek. Mówisz mu, jeb się, części napędowa od roweru. Ale w głębi duszy ci się to nawet spodobało. Grucha odchodzi chichocząc pod nosem. Siedzisz w chacie i myślisz nad sensem swojej przyjaźni z Gruchą. Teraz to bardziej friendzone. Zdajesz sobie sprawę, że on cię chyba kręci. Tak źle czujesz. Nie chcesz być częścią napędową od roweru. I tak stary nieźle ci przemodelował po pijaku dupsko, jak byłeś gówniakiem, ale co zrobić? Postanawiasz spróbować. Grucha dzwoni do ciebie. Bierzesz trzy głębokie wdechy, po czym odbierasz. Słyszysz jego głos i jakieś jęki, jakby ktoś u niego w chacie żonę napierdalał. Hej kociaku, wpadniesz do mnie? Lojo, ubierasz najmniej obsrane gacie, wsiadasz w miejski i lecisz na jego ulicę. Ulica Powstańców Warszawskich.
Dlaczego nie po prostu zbrodniarzy wojennych? Nie wiem, nieistotne. Dojeżdżasz do jego bloku, jebie. Wbijasz na klatkę. Jebie bardziej. Wbijasz mu na chatę. Elo grucha. Wita cię w stroju rodem z UFO porno. Po jednym ruchu wiesz, czego chce. Spełniasz jego prośbę. Idziesz za nim do sypialni, ściągasz mu spodnie i gacie. Zauważasz coś dziwnego. Coś nad chujem. Pieprzyk. O nie. Nagle wszystkie drzwi i okna zamykają się z trzaskiem. Z kina domowego dobiega charakterystyczne 2, 1, 1, 5, gang, Nagle grucha rozpina gorset i ściąga maskę. To on, Bedoes, podchodzi do ciebie na czworaka, podśpiewując pod nosem. Ja jestem biedny i gruby, chcę tylko żreć do woli. Tak bardzo źle się czujesz. Nagle słyszysz pukanie do drzwi. Masz nadzieję, że to Filipek przyszedł jeszcze raz zjeść Bedopsa. Drzwi wylatują z zawiasów, a w futrynie staje. Znaczy w sumie przed futryną, no bo dalej się nie mieści. Dorota Wellman. Tak bardzo źle czujesz. Podbiega do Bedoesa i zaczyna drzeć mordę. Co zrobiłeś z tą czternastką w hotelu? Na co młody zdolny raper z SB Mafii odpowiada. Nie ruchałem czternastki. W oczach szanowanej dietetyczki pojawiają się płomienie niczym na stosie Janusza Pawlaka. Rzuca się na Bedopsa. Właśnie się dowiadujesz, jak wygląda kopulacja świń. Znajdujesz moment. Spierdalasz stamtąd szybciej niż matka Madzi z Sosnowca przed odpowiedzialnością. Przed blokiem spotykasz przyjaciela Doroty. Nikt inny jak Marcin Prokop. W waszych oczach nagle pojawia się błysk. Poczuliście to od razu. Love MP3. Kupujesz bilet dla dwóch osób do Abu Dhabi. Następnego dnia razem z Marcinem uciekacie. Żyjecie długo i szczęśliwie.